Cześć, witam wszystkich serdecznie z tej strony Brogex, a to jest kolejny odcinek z SimCity z dodatkiem Miasta Przyszłości. Jak widzicie, mamy już tutaj całkiem rozbudowane miasteczko. Tutaj postawiłem kolejną wieżycz-, wieżyczkę, kolejny, kolejną mega wieżę. Już, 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 już. Siódmą, osiem możemy mieć maksymalnie. O kurde, ta wieża straszne straty przynosi, która to jest? To jest ta. Co się z nią dzieje? Więcej sklepów by się przydało, więcej sklepów, więcej sklepów. Sieknijmy wam tutaj sklepy dla średnio zamożnych centrum. Okej. Uuu, więcej sklepów chcą. Więcej sklepów, zabieramy się stąd. Nie można znaleźć pracy. Potrzebują więcej kupujących, by przynosić zysk. Ci potrzebują więcej kupujących, a ci potrzebują w jedny, więcej sklepów i są w jednym budynku. No świetnie. <laughs> Bez kitu, co za ludzie. W ogóle bez sensu. A ci tu jak zwykle coś pieprzą głupoty. Są mało sklepów w okolicy. Zaraz oceniacie sklepy, spoko, spoko. Co wy tu chcecie? Więcej parków. Nie, dziękuję, spieprzaj stąd, gościu. Ale i tak muszę postawić jakieś parki, bo... A nie, no tu jest niby ładnie niebiesko, nie wiem, o co im chodzi, lol. O, może tutaj jeszcze bym sieknął jakiś park, albo nie. Albo tak, o tu bym sieknął takiego parku jeszcze. Ach. Pyk, za tysiąc dwieście, świetnie. Powinno troszkę poprawić morale. Więcej kupujących. A ja bym jeszcze postawił mm, nowoczesny biurowiec, a potem się postawi coś, żeby połączyć to z tym, chociaż nie wiem, czy będę mógł na taką skalę to połączyć. Znaczy na takim wygięciu. A jeszcze jeden, jeszcze jedną mega wieżę bym chciał postawić gdzieś tutaj w tym miejscu i, i powinno być fajnie. Nawet już ją może postawimy. Kurde, straciłem troszkę zysków z tych mega wież. Wież.
Co nie zmienia faktu, że i tak jesteśmy na plus. Hmm, tutaj widzę, zaraz się obligacje nam skończą. <clears throat> Znaczy spłacanie obligacji, będziemy mogli zaciągnąć nowe. To strasznie dużo kasiory nam zbiera. <sighs> Zamknięte już zatrudniamy, świetnie. No a teraz bym wam dodał stację mostu powietrznego, proszę bardzo. A teraz jeszcze chciałbym mega wieżyczkę sieknąć, tą taką elite. O, tutaj można ją sieknąć, świetnie. No to ją tutaj pieprznijmy. Może pieprznijmy to nie najlepsze słowo. Postawmy. Tu jest jeszcze wolne, tutaj jest wolne zaczepienie, więc tutaj się zaczepimy. Z chęcią. Może tutaj z tyłu się też przyczepimy, fajnie będzie. Stacja mostu, to nam przynosi więcej kupujących, to też nam przynosi straszne straty, straty, kurde, wszystko straty nam przynosi. Wszystko straty. Okej, jest już most. Trzeba nam kontrolnetu. Co mnie tam kontrolnet obchodzi? Tym spróbujemy połączyć z tym. Oho, ho, idealnie. I jeszcze to połączymy z tym, proszę bardzo. A to można połączyć z tym, to nie jest połączone. To połączmy to z tym. To można połączyć tylko z tym chyba, co? O, albo można to też z tym połączyć. O, ciekawa rzecz. Hmm, a to co z tyłu, można to z czymś połączyć? Niestety nie, chciałbym to połączyć z tym, ale nie da się. To są... O dobra, niech będą połączone na razie. Hmm. Czemu? To na przykład bym chciał połączyć z tym tak. Nie, no dobra, to jest dobrze połączone. Ech, kombinatorzy. A właśnie tak chciałem zrobić. To chciałem połączyć z tym tutaj. Ale wtedy tamto bym stracił niestety. O to dobra, niech będzie tak połączone. Dobra, nie jest źle chyba. Tutaj jeszcze dowalimy jakieś może apartamenty. Tutaj też by się przydało jakiś apartamentowiec taki dla średnich zio ziomków, a nie mam simoleonów. Wow, mam minus dwadzieścia tysięcy aż. Co jest? Co ta wieża? Co ta wieża? Nie mam ludzi. Więcej kupujących, więcej kupujących. <laughs> Coś się dzieje. Trzeba chyba troszkę poczekać i, i zobaczyć, co jest potrzebne, bo teraz już nie ma co się tak śpieszyć. A żeby te wieże zaczęły mi jakieś zyski przynosić, bo ta wieża strasznie jest opustoszała, powiedzmy. Potrzebujemy więcej kupujących. Więcej kupujących. Nie można znaleźć miejsc pracy. Więcej kupujących, ja tu kupiłem, kurde, to świetnie. Zamknij. Hmm, w ogóle bez sensu. Oni potrzebują więcej kupujących. Trzeba im dowalić jakichś apartamentów tu. Tych apartamentów musimy tutaj narobić troszkę. I trzeba ich połączyć, bo ci potrzebują kupujących. No to tu muszą być połączeni niestety. Tu nie ma innego wyjścia. Pyk. A was można połączyć z, nie wiem, z... Mm, nie, to jest już tutaj połączone. Ci też, ci też. No dobra, nie będzie z niczym to połączone, świetnie. Ach, ach, och, ech. Ci tutaj musi, tu musi być dużo ludzi. Bez kitu. Sieknijmy jeszcze tych, a nie mogę, za mało simoleonów. Spłaćmy to i dokupmy sobie ze sto tysięcy. Sieknijmy tutaj tą koronę taką dobrą. Proszę bardzo. Musi być więcej kupujących. Proszę kupujących, panowie. Macie tu zaczęli coś sprzedawać chyba przez to. Dobra, nie jest chyba tak najgorzej znowu. Ta wieżyczka jak? Nie wiem, sieknijmy wam jeszcze, wam tu jeszcze jedną taką. Muszę przestać to na taką strasznie wielką skalę wszystko budować, bo przez to jestem do tyłu ostro. Dobra, mega wieże chyba zaczęja, zaczynają coś jakoś z sobą współgrać. Hmm. Ta nam straszne straty przynosi, no nie wiem, o co chodzi. Za mało sklepów w okolicy. No za mało sklepów, a tu jest w sklepie... Przepraszam. Ja tu w sklepie nie mogą nic kupować, no świetnie. Co za kretyni to się idzie za głowę złapać, naprawdę. Mam nadzieję, że jakoś się ogarną za niedługo, bo się zdenerwuję. Weźmy tutaj stację mostu powietrznego, sięgnijmy.
Ci nie wiem, nie wiem co oni tak kurde robią. Więcej sklepów, więcej kupujących. Ci potrzebują więcej sklepu, a ci więcej kupujących. Nie ma szans, tylko trzeba tutaj kurde reklamę jakąś sieknąć. Eee, turystyki, korona reklamy. To trzeba tutaj sieknąć, nie ma, nie ma szans. Trzeba poczekać i sieknąć tutaj taką reklamę. Ale zanim jeszcze to zrobimy, to połączmy. Mogę na przykład to wziąć i połączyć to, nie wiem, z tym, jak to się wybuduje. No. Przez takie, taką wielką odległość, lol. Ciekawe, czy będzie można. Mam nadzieję, lol. Lol. Za dużo razy powtarzam, lol, lol. No niestety tutaj z tyłu nic nie przyskrzynimy. Ani tu z boku. A. Oj, to przypnijmy do tego, no i innej wyjścia nie widzę. Ci tutaj są ładnie połączeni, lol. Lol, za bardzo lol powtarzam, lol. Ale no lol, strasznie lol, to powtarzam lol. No. Tutaj są takie korki w ogóle, że, że to się w głowie nie mieści. Huta. Ruda, ale wiesz, że jest jeszcze lepsze. Metal i stop. Przetop rudę na metal lub dodaj węgla, by uzyskać stop. Sprzedaj metal lub stop. A, ciekawe, ciekawe. K G metali. Ciekawe. Ja no, to teraz już w tym mieście na pewno tego nie będę budował, bo już jestem dosyć rozwinięty, rzekłbym. A wy co tutaj? O, ogień! Pali się, pożar, wyprowadzamy się stąd. Nie, pożar. Pożar, nas pożar. <laughs> Hehe. Śmieszne, śmieszne. Weźmy to z dwieście tysięcy i tak, sieknijmy tutaj tą koronę taką reklamową. Tutaj nie wiem. To jest dużo ludzi, to może to byśmy mogli jakiś biurowiec sieknąć. Mam nadzieję. O nie! Strasznie. Strasznie nam brakuje kasiory teraz przez to. No nie. Nie ma miejsc pracy, nie ma miejsc pracy. No zaraz będą miejsca pracy. Nie macie się co martwić, spokojnie. Ale co? Więcej sklepów, okej. Simolony czterysta, czterysta. Nie, weź tutaj podatki im siekniemy jakieś kolosalne. No i proszę, już powinno być jeszcze troszkę. Pyk, pyk. No już mamy dwadzieścia tysięcy, ładne.
Dobra, jesteśmy. dziesięć, dziesięć, dziesięć. To powinno jakoś fajnie teraz... O, widzicie? Ci już tutaj zaczęli prosperować lepiej. Ci garze handlowe zaczęli lepiej sprzedawać, bo jest nasza... Ta ładna to na górze. Premia dla handlu i biurowców? A to ja nie wiedziałem, że to też do biurowców daje premię. A, to zaraz sięgniemy więcej takich reklam, jak to do biurowców też daje premię. O, dobrze wiedzieć takie rzeczy. A ci co tutaj są niezadowoleni? Nie ma pracy, nie ma pracy. No a tutaj potrzebują więcej pracowników, a tu nie ma pracy. Świetnie. Ja to tych ludzi nie rozumiem. Naprawdę. Regionowi, o przepraszam. Aha, bo to całemu regionowi jest udostępniana taka premia. Dlatego, że ja mam jedną tą, a mam już dwie aktywne krony w regionie tego typu. Bo już ktoś inny ją wypr-, już ją taką ustawił. Pewnie gdzieś tam. Może się przyjedźmy po naszym mieście. Ciekawe jakby to wyglądało. O, świetnie. Podnieśmy te podatki, kurde, że będą mieli więcej kasiory. Lol, jeszcze im mało. Może dla biedoty troszkę podniesiemy. Wjeżdżamy sobie do miasta autostradką, fajnie. Że... Wow, jakie nad nami tunele. Leć, jedziemy w lewo. Ach, ja jeszcze nie umiem tak sterować, fajnie. Uuu. Postępy Omega C O. Fajnie, że są postępy Omega C O, ale to mi nic nie daje. Ci pewnie są zaraz będą strasznie zawiedzeni takimi podatkami, dlatego im troszkę spuścimy je. Troszeczkę. O, już mam pięćdziesiąt tysięcy. Myślę, że to na chwilkę wystarczy. Minus czternaście tysięcy, ładnie. Ładnie strat przynoszą nam te mega wieże. Ale i zysków. Tutaj mamy zysk minus. Minus. Jak to może, jak to możliwe, że może mamy na megawieżach minus? A, bo to są tylko apartamenty. Apartamenty duży minus. Nie ma pracy. Nie ma pracy. No nie ma pracy, jasne. Świetnie. Ech. Są troszkę denerwujący tacy ludzie, wiecie, jak to jest.
osiemdziesiąt tysięcy. Hmm, osiemdziesiąt tysięcy. A ja nie ustawiłem sobie stopera, świetnie. Jestem mądry, mądry, mądry. O, co to? Oni mają basen na dachu, tak? Wow, mają basen na dachu. Świetny basen, na który się nie da wejść, bo... O, czekajcie, muszę to tak się fajnie od rogu ustawić. O, nie mogę, lol. No tu są drzewa, to nie ma nigdzie wejścia. Świetny basen, naprawdę, świetny dom. Hmm. Ma wykształconych mieszkańców, ładnie, ładnie. Ładnie to miasto wygląda, tylko troszkę jest za dużo zieleni, bo jest niezagospodarowany cały teren. Bo jestem kretynem i ja nie umiem zagospodarowywać całego terenu, więc co zrobić? Tu jakieś kurde gospodarstwo cicho połków, więc jakieś boisko. O, grają sobie na boisku, lol. Wow, skubanie, grają na boisku. Ja mam minus dwadzieścia tysięcy straty z, z tych, z megawież. No to te, tych dwóch w ogóle nie ogarniam ich. Jak to nie ma pracy, a tu jest potrzeba nam więcej pracowników. No i... No nie wiem. No what? A, znowu źle przycisnąłem, świetnie. Myślę, że to miasto będzie dążyło do upadku, bo jakoś źle rozgospodarowałem naszą siłę w tych megawieżach i z tego powodu z tego powodu myślę, że to będzie ostatni odcinek akurat z tego miasta. Z tego mojego pięknego miasta. Jeszcze możemy zobaczyć na regionie, jak on wygląda ładnie, to miasteczko. O, całkiem fajnie wygląda, mi się wydaje. Całkiem jest spoko. Tu na środku, idealnie na środku taka jedna wieżyczka z reklamą stoi, <laughs> haha. Mm, miasto całkiem fajne tutaj. Na światło mamy elektrownię. Ci tutaj też jacyś jakoś się rozwijają chyba, ale mają lasów. Właśnie. A ciekawe, jeszcze jedną rzecz zrobimy, zanim zakończymy ten odcinek. Bo nigdy tego nie robiłem. O. I formalne takie. Zatrudnij w Akademii dwieście zamożnych pracowników. Świetnie. Don't care. Naturalne. O, naturalne możemy drzewa posadzić, lol. Za pięćdziesiąt tych. Ha. Sieknijmy im drzewek, lol. Mhm. Może będą się cieszyli. A ciekawe, czy to jakoś podnosi tereny. Jak tak drzewa sadzam. No nie wiem, chyba powinno podnosić troszkę przynajmniej tereny. A to co to jest? Przydrożne drzewo.
Lol. A, mogę takie fajne przydrożne drzewa stawiać. Ale nie widzę, jak one wyglądają. Dajcie mi popatrzeć. A takie? Spoko, nie wiedziałem, że można coś takiego robić. A, tu będzie droga z drzewami. Już mamy sto tysięcy, możemy podatki obniżyć. Znowu. sto trzydzieści tysięcy mamy. To miasto powoli dzięki temu przemysłowi, dzięki handlowi z tych dwóch składów to jakoś by się powoli, powoli wyszło na prostą. Tylko te dwie mega wieże chyba strasznie źle rozdyspono-, rozplanowałem. Tak na byle jak. Budowałem te wszystkie poziomy jej, a to powinno się spokojnie. O, tutaj brakuje, to spokojnie dobudować. Nawet chyba tą mega wieżę mógłbym to jakoś naprawić. Ale mi się już po prostu nie bardzo chce w tym mega mia-, tym miastem robić. Się bawić z tym miastem. Zrobiłbym sobie jakieś nowe miasto, fajnie, od nowa, porządnie zrobił. To jest moje drugie miasto, dlatego jakoś bardzo mnie nie zjedźcie. O, to źle zrobiłeś, to źle zrobiłeś, jeszcze się uczę. No, chociaż możecie mnie tak zjechać, to będę wiedział na przyszłość, żeby czego nie robić. Nawet może by było dobrze, gdybyście mnie tak zjechali. O, rumowisko tu jest. Sobie zniszczmy, pyk. No, na koniec nie będziemy niszczyć całego miasta, żeby tu jeszcze fajnie się w tym regionie... A chciałem, taką miałem myśl, żeby zniszczyć calutkie miasto na końcu, ale nie, żeby tu się w tym regionie fajnie... Co jest? A, tu jest region, dobra, świetnie. Żeby się w tym regionie fajnie komponowało. Tam jakieś jest fajne miasteczko, możemy je odwiedzić. Ile mają? Milion trzysta siedemdziesiąt simoleonów. W ogóle gościu tak po prostu chyba zrobił, żeby mu cały czas kasiorkę nabijało i nic się bardziej dalej nie rozwijał, bo im więcej się rozwijamy, tym bardziej można nam kasiorka, ilość kasiorki spadać. Jeśli chcesz mieć zdrowych simów, musisz mieć parki. Myślę nawet, czy by nie zrobić jakiegoś takiego, yy, takiego wielkiego, po prostu jednego regionu stw- nie stworzyć dla, dla właśnie moich widzów i coś, i ja bym sobie tam grał, ciupał z moimi widzami, byśmy sobie jakieś może te porobili, wielkie dzieła i tak dalej, i tak dalej, bo tutaj tak średnio, średnio jest się jak skontaktować z innymi graczami, żeby się zmówić na jakieś dzieło, zgadać i tak dalej, co by komu odpowiadało. I tak dalej, i tak dalej. Co tu jest? Szkoła średnia. Trwa budowa, osiemdziesiąt trzy procent już od dwóch dni jest osiemdziesiąt trzy procent. To jest co? Terminal portów.
Chciałbym sprawdzić, nad czym ten gość zarabia. Na podatkach po prostu zarabia, no co mam. Po dziesięć dziewięć procent ma na podatkach. Fajnie jest, zbieram pieniądze na większy dom. O, gościu tutaj ma strefę przemysłową, strefę komercyjną i strefę zieloną. <laughs> Tak. Zmodernizuj drogi, by zwiększyć gęstość. O. No właśnie, chciałem jeszcze sprawdzić jedną w moim domku. Nie no, to już jest takie przedłużanie na siłę, ja się po prostu z wami pożegnam. Także zapraszam, zapraszam, zapraszam was do kolejnych odcinków SimCity. Myślę, że właśnie z takiego regionu, w którym gra-, będziemy sobie grać razem. Jak drużyna. <laughs> Będziemy drużyną. Dobra, nieważne. Już mi zaczyna chyba odbijać lekko. A, i chciałbym to sprawdzić, czy mógłbym sobie ratusz? Nie mogę sobie ulepszyć, bo jest potrzeba osiemdziesiąt pięć procent, a ja mam ludzi na poziomie szczęśliwości siedemdziesiąt sześć tylko. Hm, słabizna, słabizna. To jest właśnie najtrudniej wyciągnąć, kiedy jest duża populacja. Myślę, że kiedy w przyszłości będę sobie robił miasteczka czy coś, to będę takie do, na początku do pięćdziesięciu tysięcy fajne robił, wszystko, wszystko rozwijał. Samych zamożnych i średnio zamożnych do pięćdziesięciu tysięcy wszystko ładnie rozwijał i tak dalej. I będzie fajnie. Będzie świetnie. A na razie do usłyszenia i cześć.